Dzień dobry Państwu. Dzisiaj odwiedzimy Sanktuarium Matki Bożej Rychwałdzkiej i Franciszkański Dom Rekolekcyjny przy sanktuarium. Tutaj codziennie przybywają setki, tysiące ludzi, pielgrzymi. Tutaj Matka Boża chrzci ich wszystkich ogniem Ducha Świętego. Można być też namaszczonym olejkiem radości.
Jest na ustach mych i w sercu mym, w mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym, w mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom.
No a co tu robi Duch Święty między wami?
Oj, dmucha, dmucha.
Tak, ojciec Bogdan ma taki charyzmat dmuchania, że jak dmuchnie w kościele, to 20, 40, 60 osób leci.
Pali ci się głowa teraz. Rozpaliło ci się.
Najlepiej słuchać Pana Boga, żeby nie wsadzić do piekła.
A ty jak go słuchasz?
Czasem grzecznie, czasem nie.
Aha. Jakie łaski pani wymodliła sobie w Rychwałdzie?
Największą łaską, jaką otrzymałam, to jest Ania, która tutaj siedzi przede mną. Jest moim czwartym dzieckiem z kolei. I kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, pani ginekolog powiedziała mi, że Ania się nie urodzi. Więc kiedy wróciłam od niej z wizyty, upadłam na kolana i poleciłam narodziny mojego dziecka Matce Bożej.
Ania, pamiętasz ten moment? Nie.
Panie
A ktoś umie czytać? Zofia Kuźnikowa.
Ślemienia. Dziękuję za cud przywrócenia życia.
Wiecie, ile to było lat temu? 300, 100, 200, 300 lat temu.
300 lat temu?
No.
To chyba jeszcze wiele.
No widzicie. Proszę to dziecko, tak? Ja to ciebie, bo ono jest chore, nie? Ono jest chore, nie?
Ale Karol nie.
No Karol teraz nie jest, bo Karol jest teraz zdrowy, nie? No.
Oczywiście my wiemy, że tak. Dawniej prawdopodobnie o Jezusie.
Mamy pięcioro dzieci. Dwoje dzieci jest przy nas, nasze dwie córki. Nasz pierwszy syn urodził się i zmarł od razu. Ja bardzo przeżywałam tą stratę. I muszę powiedzieć, że nawet urodzenie dwóch zdrowych córek, no, nie uleczyło tej rany. Żałoba w zasadzie moja trwała 8 lat, chociaż już były dziewczynki. I w czasie spowiedzi, kiedy opowiadałam księdzu o tym, że trudno mi jest przyjąć to i trudno, i czasami mam do Boga żal, dlaczego tak się stało, to wtedy bardzo mądry ksiądz powiedział mi: ale dlaczego ty opłakujesz to dziecko? Przecież ty masz świętego w niebie.
Wypisuję na twoim czole znak Tau. Niech dobry Bóg cię błogosławi i chroni od wszelkiego zła.
Amen.
Wypisuję na twoim czole znak Tau. Niech dobry Bóg cię błogosławi i chroni od wszelkiego zła.
Amen.
Wypisuję na twoim czole znak Tau.
A co z kolanem?
A z kolanem?
Historia z kolanem, bo słyszałem, że coś było.
W kolanie była ogromna cysta. Pamiętam, że w tym dniu byłem z żoną w kościele i kolano było tak spuchnięte i tak mnie bolało, że ja w czasie podniesienia nie mogłem uklęknąć. Stałem. I w czasie nałożenia rąk w modlitwie wstawienniczej poczułem takie ogromne ciepło, które spłynęło mi z głowy przez moje całe ciało, przez nogę. I wrażenie było takie uzdrowienia fizycznego, że o tak, tak jakby minął ból. Ale ból zniknął na tej zasadzie, że bez tabletek przeciwbólowych. Ja osobiście wierzyłem, że Bóg uzdrawia, nie wiem, w Lourdes uzdrawia, w Fatimie uzdrawia, w Częstochowie uzdrawia, ale ja sobie uświadamiam, że Bóg uzdrawia tutaj na wsi w Rychwałdzie na poddaszu.
Przyszedł taki moment w moim życiu, to było w zeszłym roku, w lutym, kiedy moje małżeństwo przeżyło głęboki kryzys i mąż oświadczył mi pewnego dnia, że się wyprowadza, że coś się w nim wypaliło, że nie ma już miłości. I to był dla mnie taki moment, kiedy życie rozpadło mi się na drobne kawałki. To był moment, kiedy życie straciło sens, kiedy w zasadzie nie było po co żyć. I w tym wszystkim miałam tylko siłę w tym całym cierpieniu zawołać do Boga: Boże, proszę Cię, pomóż mi, bo ja nie wiem, co robić.
Błogosławieństwo na nasze rodziny. Prosimy Cię, Jezu, błogosław nam, strzeż nas i spraw, abyśmy tutaj wszyscy raz w tym tygodniu się spotkali.
Postawił na mojej drodze ludzi, pierwsze kapłanów, którzy pokazali mi, że jaką wartością jest sakrament małżeństwa, czym on tak naprawdę jest i że z tego sakramentu można, jeżeli otworzy się na działanie łaski tego sakramentu, to możliwe jest uzdrowienie każdego małżeństwa. Duch Święty mnie napełnia każdego dnia. Zaczął od tego, że wlał w moje serce pokój. To był pierwszy dar od Niego, który otrzymałam. Pokój w sercu. Później zabrał lęk o to, co będzie dalej z nami, co z naszym małżeństwem, co ze mną, co z moim życiem. Bo też był taki moment, kiedy ja go poprosiłam, że ja nie chcę. Nie chcę się martwić, ja już nie chcę żyć w tym lęku, w tej niepewności, żeby on się zatroszczył o to nasze małżeństwo. I on zabrał ten lęk. A potem otrzymałam dar radości.
Wypisuję na twoim czole znak Tau. Niech dobry Bóg cię błogosławi i chroni od wszelkiego zła.
Amen.
Czy czegoś wam brakowało w małżeństwie? I po co tu przyszliście?
Ja kochałam męża, mąż mnie kochał, ja go garnęłam do tej mojej miłości, on mnie garnął do swojej miłości. I z tych miłości przecież kochamy się, powinno wychodzić jeszcze dopiero dobro piękne. A wręcz odwrotnie. Wychodziło różnie i przede wszystkim napięcie, niezgoda, kłótnie i nieporozumienia i takie wycofanie się, bo człowiek co próbował sam po swojemu, To na niczym się to zdało, bo się kończyło awanturą.
Kłótnie.
My tu górale temperamenty mamy.
Doszło nawet do tego, że wolałem siedzieć w pracy niż wracać do domu, bo wydawało mi się, że w pracy jest ciekawiej i mniej problematycznie. Nie?
Spokój.
Spokój. Nazwijmy to tak, że to był spokój.
Przyszło takie naprawdę głębokie cierpienie, kiedy ja powiedziałam: Panie Boże, Ty nam tylko możesz pomóc. To było jedna chwila, jedna myśl i jedno odwołanie na taki lament kobiety, krzyku: Boże, pomóż nam. Zaprosiliśmy do życia Jezusa.
Nie, to On nas zaprosił.
<laughs> Tak mówisz? No, tak.
To, a kto ma Matkę Bożą taką w domu?
Ja mam, Ja mam takie dwie.
To? Tak? Tak?
Ja mam trzy. Ja mam
No pewnie, że jest uśmiechnięta. Ona jest tak lekko uśmiechnięta.
A Pan Jezus ma.
Tak? A tutaj widzicie? Zobaczcie, jakbyście
Chcemy na górach, na szczytach ogłosić chwałę Bożą, czyli spotkać się każdą sobotę lipca i sierpnia na wspólnej Eucharystii o 12. Mamy wędrować i cieszyć się tym, co Bóg nam tu daje.
Piszą, piszą ci ludzie, piszą. O, patrzcie, ile tutaj ludzie napisali. Ojejku. Strasznie dużo.
Czemu nawet na samym
Oj, patrzcie, i tu piszą, i tu.
Wszędzie jest napisane.
<laughs>
To cała książka to już jest dużo, tak?
Tak, to wszystko jest podziękowanie albo przeproszenie, albo kogoś, albo wujka, wziąć sobie długopis i sobie tutaj napisać, bo to jest taka wielka księga.
Co to za choroba była?
Choroba nowotworowa. Pewnego dnia rano, po sześciotygodniowym pobycie w szpitalu, <clears throat> obudziłam się w niedzielę i mówię do męża: chcę dzisiaj jechać do sanktuarium. A mąż się mnie pyta: do Rychwałdu? Ja mówię: no właśnie, do Rychwałdu. To był kwiecień 2011 rok. Moje życie zostało wymodlone przez przede wszystkim innych ludzi, przez rodzinę.
Czy ta sytuacja jakoś przemieniła wasze małżeństwo?
Wiadomo, w każdym małżeństwie dochodzi do różnych niesnasek i niezadowoleń. Kiedyś to człowiek się tam na to denerwował, a teraz popatrzymy jeden na drugiego, uśmiechniemy się i się to wszystko rozchodzi i nie ma w ogóle jakichś kłótni czy gniewów na dłuższą metę. Nie?
8, 9, 10, 12 gwiazd, 12. A czemu te ręce ma takie otwarte? Dlaczego ona ma takie otwarte te ręce?
Pokazuje diabła.
No właśnie, a tutaj ma jeszcze kogo ona chce rozdać? Co chce rozdać? Łaski.
Łaski pokazuje diabła.
Łaski. I na tej nodze ma takiego węża. To pokazujemy węża.
To czemu ona?
Nic jej nie zrobi. Nic jej nie zrobi. Tak jest. Z bliska. Tutaj. No. Co, zdeptamy węża? Zdeptamy, no to już. Jest. Dobrze. Tak, tak. Z bliska. Delikatnie sobie wejdźcie. Tak. Zobaczcie tą nogę. Tak. Delikatnie. Dobrze. Tak.
Ale ja nie dotknęła.
A kto się nie da, to nie da.
Ja mogę.
O, wracamy, wracamy.
Ej, zrzucicie mnie!
Wracamy.
Zrzucicie mnie!
Idziemy.
Ja
Idziemy, idziemy.
Też chcę dotknąć.
Tak, dobrze.
Zapisuję na twoim czole znak
Tak.
Rychwałdzki olejek radości.
Radości, tak.
Tak są nazwane.
Czy bez niego to ta radość nie jest do osiągnięcia?
Jest do osiągnięcia. Bracia ze mnie się śmieją, że chodzę w oparach oleju radości, <laughs> ponieważ go przygotowuję, ale taki poświęcony olej potem jest używany w walce duchowej. To ma głębokie znaczenie.
Dlatego ten olej ma taką moc, ponieważ my go używamy w imię Jezusa Chrystusa. I to jest ta moc.
A kiedy wchodzimy w chwałę Bożą, to przychodzą uzdrowienia, przychodzą uwolnienia. Ludzie wracają z drogi okultyzmu, z drogi magii. Tu nawet mam w ręku ryngrafy tych, którzy swoje pierścienie Atlantów przetopili na takie ryngrafy, wolni od okultyzmu, dając świadectwo tego, że zrywają z magią, a idą za Chrystusem. Wszystko dokonuje się pod płaszczem Matki, w tej nowej kulturze wielbienia Boga.
Jesteśmy nawiedzeni przez Ducha Świętego. To prawda, to prawda.
A wy się dobrze czujecie?
Tak.
No to super.
Tylko że ona się niedobrze czuje.
A co ci się stało?
To się wywaliła.
Czy Matka Boska robi cuda tutaj?
Że była w ciąży.
Tak.
Nie. Była w ciąży. Nie wiem.
No powiedz, powiedz.
I urodziła dziecko.
Pana Jezusa urodziła.
Uzdrawia dzieci. Uzdrawia różnych ludzi.
Matka Boska ta Rychwałdzka.
Jak ktoś jest chory, to ona uzdrawia.
Byłem osobą uzależnioną.
Od alkoholu. Kiedy nie chciałem jeszcze do końca zerwać z nałogiem, bo jednak myśl się pojawiała nadal, ale ja mu powiedziałem: Panie Jezu, oddaję Ci siebie. Panie Jezu, oddaję Ci siebie i swoją chorobę. I kiedy była próba napicia się, kiedy już byłem wypoczęty i
Zachciało ci się.
Zachciało mi się po prostu pić. Przyszedł, to nie mogłem. Po prostu kiedy chciałem, spróbowałem nawet wziąć do ust, jednak nie. Wszystko zacząłem oddawać z powrotem. I wówczas zaczęło się ze mną dziać tak, że nic mi nie... Alkohol w ogóle mi zaczął śmierdzieć, przeszkadzać. W każdej chwili, kiedy działo się ze mną tak, że przychodziły nawroty, modliłem się. Panie Boże, zabierz to. W imię Twoje rzucam to do piekieł. I te głody nie były takie mocne. Pomaga mi przemawiać. Przede wszystkim byłem osobą nieśmiałą, która nie umiała się wypowiadać na forum czy gdziekolwiek, a Duch Święty napełnia mnie radością, odwagą i to, że nawet mogę mówić teraz. Mogę mówić, mogę głosić słowo i mówić o tym dziele, którym jest krucjata, bo głoszę go wszędzie, gdzie tylko mogę.
A gdybyś tak porównał takie życie bez ducha i to życie już z duchem?
Teraz mam cel. Ja chcę być w niebie.
Czułam niesamowitą niechęć do ludzi, którzy piją. Na tych rekolekcjach właśnie moje serce zaczęło się bardzo zmieniać. W tej chwili mogę normalnie z ludźmi, którzy są uzależnieni, rozmawiać. Potrafiłam tak bardzo z serca przebaczyć ludziom i osobom, które najbardziej skrzywdziły mnie w swoim życiu. Powiedzieć mu, że mu wybaczam i proszę go o przebaczenie, jeżeli mu coś złego w życiu uczyniłam, i pobłogosławić go.
Co się wydarzyło w waszym takim życiu, że tutaj was przyciąga?
Miałem wszystko. Miałem samochód, kolegów i doszedłem do wniosku, że muszę się ożenić. Mówię, a kolega się pyta, dlaczego? A ja mówię, bo mnie już nic nie cieszy. Mówię, no czemu? Jeździmy na dyskoteki, zabawy, tego. Mówię, to już mnie nie cieszy, nie? No ale takie życie było nadal. I w pewnym momencie spotkałem Renatę, moją żonę.
Na dyskotece?
Na dyskotece. Przeraziła mnie, bo zaprosiłem ją do stolika, chciałem jej drinka postawić, a ona mówi, że nie, że ona czystą wodę będzie piła. To było dla mnie trochę nienormalne.
Bo chciałeś się poderwać pewnie.
No, proste. Zaczęliśmy rozmawiać i ona zaczęła mi mówić o Bogu, kim dla niej jest Bóg. I ja tak słucham i też to mnie zaczęło przerażać. Mówię, bo nikt mi wcześniej nie mówił o Bogu w ten sposób. Z jednej strony sobie powiedziałem, no mam pecha, bo chyba się nie uda, a taka jest ładna, mówi, normalnie mam pecha.
Nie uda się. No.
I w pewnym momencie Renia mnie poprosiła, abym ją zawiózł do kaplicy, gdzie się odbywały takie rekolekcje. Jako kierowca. Mówię, nie uważałem się za człowieka tchórza. Mówię, zawiozę ją, wejdę nawet zobaczyć, co tam jest, nie? I tam była modlitwa o Ducha Świętego. I mówi tak ten kapłan. To były takie rekolekcje zamknięte. Mówi, podnieście ręce do góry. Ja pierwszy raz widzę, że ktoś w kaplicy na rekolekcjach podnosi ręce, ale mówi, jeśli ci to przeszkadza, to zamknij oczy i podnieś. Ja byłem ostatni z tyłu w tej kaplicy, pod ścianą, nikt mnie nie widział. No zamknąłem oczy i podniosłem te ręce. I nagle poczułem, że coś się ze mną dzieje. Jakby mi ktoś wodę wlewał, wypełniło mnie to ciepło. Całe nabożeństwo się skończyło. Wyszliśmy z tej kaplicy i umowa była taka, że dziewczyny bierzemy na dyskotekę. I kolega, który był kierowcą, mówi, no to jedziemy na dyskotekę. A ja mówię, nie jedziemy na żadną dyskotekę, jedziemy do kogoś porozmawiać o Bogu. I w tym momencie chyciłem się za usta, co ja to mówię? Od kiedy mnie Bóg interesuje?
Miałam wiele w swoim życiu jakby strachu, lęku i mój tata jakby nie rozmawiał z nami jako z dziećmi, tylko ja się czułam jakby osoba taka, która jest potrzebna do pracy, do jakichś takich obowiązków, natomiast nie odczuwałam miłości od ojca, dlatego też nie przyjmowałam miłości Ojca Niebieskiego. Zawsze zwracałam się do Marii.
Pojechałam na rekolekcje, na których byłam kelnerką i poznałam tam osobę, która mówiła mi o Jezusie. I idąc drogą, pytał mnie, czy chcesz przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Ja nie wiedziałam w ogóle, co to jest. I mówię do niego, no dobra, nie? I on mówi, to powtarzaj za mną modlitwę. No i ja to zrobiłam i od momentu tej modlitwy czułam, że coś się stało. Normalnie siadłam sobie w pokoju, powiedziałam, Boże, ja stąd nie wyjdę, dopóki naprawdę nie doświadczę Twojej obecności, bo ja nie wiem, czy Ty jesteś, czy Ciebie nie ma. I w tym momencie czułam obecność Bożą przez to właśnie, że Bóg jakby dotknął mojego serca, tak jakbym się znalazła w Jego obecności, w Nim. Nie umiem tego powiedzieć po ludzku. I od tego momentu Ojciec Niebieski stał się moim tatą.
Za tydzień zapraszam na kolejny odcinek programu My, Wy, Oni. Oczywiście w programie pierwszym. A teraz zapraszam do Watykanu na spotkanie z papieżem Franciszkiem.
Do un cordiale benvenuto ai pellegrini polacchi.
Serdecznie witam polskich pielgrzymów.
Con particolare amore saluto i bambini della comunità pastorale dei polacchi di Roma, che da poco hanno fatto la prima comunione, i loro genitori e i catechisti.
Ze szczególną miłością pozdrawiam dzieci z Duszpasterstwa Polaków w Rzymie, które niedawno przystąpiły do pierwszej Komunii Świętej, ich rodziców i katechetkę. Tym pozdrowieniem obejmuję wszystkie dzieci, które w tym roku po raz pierwszy przyjmują Chrystusa do swoich serc i modlę się, aby zawsze napełniała je Boża radość, pokój i miłość.
Questo saluto lo stendo a tutti i bambini che quest'anno per la prima volta accogliono il Cristo nel loro cuore e prego affinché sempre siano riempiti di gioia, di pace e dell'amore di Dio
I by z pomocą swoich najbliższych zachowały na całe życie swoją dziecięcą niewinność i ufność w Panu.
e che con l'aiuto dei loro familiari mantengano per tutta la vita la loro innocenza e la fiducia nel Signore.
Z serca Wam błogosławię.
Vi benedico di cuore.